Siemanko, w kolejnym odcinku Chłopaki nie Płaczą. Jesteśmy teraz w kolejnym mieście, więc ruszamy. Przeczytaj Fred może, albo ktoś tam tą kartkę.
Przerwa śniadaniowa do dziesiątej.
Aha, a można ją wziąć?
Nie potrzebuję tej kartki.
Nie? Dobra, to spadamy stąd. Dobra, to idźcie. No. No. Idź tam, masakra. O, dobra, idziemy. Wstąpmy do tego zajazdu. Zajazd. A, zaciszę. Luz. Mhm, mhm. Fajna muzyczka, dobra. I pogadajmy z tym kolo. Kelnerem. Siemają.
Dzień dobry. Chcielibyśmy...
Eee, witam. Witam, witam panów. Czekałem na was.
Lol.
Jak to?
Tak to, tak to, drogi panie. Nasz wspólny znajomy Niemiec mówił, że panowie tu przyjedziecie. Czekaliśmy.
Kurde.
Jaki Niemiec?
Ach, ciszej, ciszej. Po co wszyscy mają słyszeć?
Aha.
Tak, tak, panowie. Mamy wspaniałe muszczki cielęce w sosie beszamelowym. Eee.
Aha. No dobra.
Otóż Niemiec. Niemiec mówił, że panowie tu się mają z nim spotkać.
No tak. Chyba.
Pan nas z kimś pomylił chyba.
Niemiec? A to nie przypadem ten z brodą?
Ależ nie, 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 nie. Nie może być mowy o żadnej pomyłce.
Jesteście panowie wśród przyjaciół. Niemiec, taki na czarno z brodą. Przypomina tego amerykańskiego aktora, nie uważa pan?
O, z brodą. No to ten staruch z brodą.
Kto? Facet z brodą?
Otóż to, otóż to, otóż to. On na was czeka przy kapliczce za miastem. Może pokażę na mapie. To od razu za złomowiskiem. Trzeba tamtędy przejść. Idźcie, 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 idźcie.
Idziemy, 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 idziemy. What the fuck? Nie dość, że wygląda jak kosmita. Głos ma jak Darth Vader. Jeszcze... Masakra. Nie powiem co. Dobra. Grucha, może byś się przesunął tak?
Ej, grucha, przesuń się, bo mi zasłaniasz.
Ależ proszę bardzo, proszę uprzejmie.
Dziękuję. Bo chcę wziąć tą butelkę. Thank you. I tu coś jest. O, ten spodek chcę. Dziękuję. Możemy iść. To co to? Drzwi na piętro. Nie, nie idziemy na piętro. Wychodzimy na zewnątrz. No, wyłazić. Popatrzmy sobie na mapkę. No, mamy już tę lokację. Kapliczki na nie przejdziemy, ale... Dobra, to jest kobieta w wełnianej czapce. Weźmy z nią pogadajmy.
Maurycy?
Nie, Fred.
Słucham?
Maurycy! Szukałam cię od naszego rozstania w Biłgoraju. Wychudłeś, siostrzeńcu. Mogę to powiedzieć, chociaż moje szklane oko jest już nieco porysowane. Masz tu trochę mięsa, które przywiozłam od nas ze wsi. Dobre, zjesz sobie.
Ale... <laughs>
Oho.
Rozumiesz coś z tego?
Wzięła cię za kogoś innego. Klasyczny chwyt.
Aha. Dobra. To weźmy te, mię... te środki nasenne, połączmy z tym mięsem. Będziemy mieli zatrute mięso. Dobra. Teraz pójdźmy sobie... Złomowisko jeszcze nie może. Na plac przed zajazdem, o. Nie! Chyba źle. Czekajcie. Bloka- na blokadę na drodze, o. O, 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 o. O to mi chodziło. O, śrubokręt. Bierz. Mamy jakichś wieśniaków. O. Prawie dobre gumiaki.
To bez sensu, poparzę się jeszcze.
Aha. Nie chcesz wziąć gumiaków?
Nie ma sensu dotykać ich gołymi rękami. Poparzę się.
No luz.
Ej, nie bądź mięczak, Fred.
A grucha właściwie ma rację. No ale dobra. Yy, nie chcesz, to nie chcesz. Yy, może później po nie wrócimy. Yy, z chłopami na nie nie chcę się gadać, z wieśniakami. Pogadam z tym towarzyszem Romanem. Roman, co mi powiesz?
Dzień dobry, panowie. Świt wstał dzisiaj krwawy. Nazywam się Towarzysz Roman, lecz y, lepiej będzie, jak będziecie zwracać się do mnie per towarzysz Roman. Doskonale, prawda? Skoro rozwiązaliśmy kwestię przedstawienia mojej skromnej, prawda, osoby, możemy przejść do kwestii kolejnych.
Prawda.
I tu pojawia się moje, prawda, pytanie.
Prawda.
Czy on już y, sobie poszedł?
Kto?
Kto?
No właśnie.
Kot z piekła rodem, proszę pana. To prawdziwa, prawda, bestia, która e, zasadniczo nie daje mi chwili, e, prawda, wytchnienia. Nie wiem już, co mam ze sobą zrobić. No bestia ta chodzi za mną krok w krok i, i namawia mnie do czynów ohydnych. Mam w związku z tym następującą, rozumie się, e, propozycję. Zróbcie coś z prześladującym mnie zwierzęciem, a w razie zwady obiecuję dać wam moje poparcie.
Eee.
Tu, na barykadzie, jestem kimś. Jestem niczym mm, zasadniczo Nelson lub Ordon.
Aha.
Mm, dobra.
Ale nie wiem, co, w czym tu byśmy...
Kot ma wejrzenie kaprawe, z pyska cuch zionie mu srogi, omdlewam od jego ohydy i słabną od tego me nogi.
Dobry rym.
Ale koleś, nie wiem, co ty byś mnie mógł w jakiej sytuacji poprzeć. Ale spójrzcie na ten szyld tutaj. Chleba i dżemu. Nie no, po prostu rozwalające. Dobra. Idźmy dalej. No, tylko żebym ja tak mógł tu przejść dalej. Chleba i dżemu, proszę was. Hmm. Tak, fajnie, ale tu nie przejdę dalej. Chyba.
To jest pole. Pazury często mylą, prawda?
A, pazury często mylą. Chyba pozory. Dobra. Ja bym chciał tam przejść, ale nie mogę. Więc zrobimy pewien myk. Jeszcze raz przejdziemy, a nie możemy. Dobra, to przejdziemy tak. Jak tam nie mogę przejść, pójdziemy na plac przed zajazdem. I jeszcze raz pójdziemy na blokadę na drodze. No. Dobra. Yy, ten Roman mówił, że ten kot jest taki jakiś brutalny, czy tam co. Weźmy, nalejmy mu trochę mleka. Weźmy ten spodek i dajmy kotkowi. Kotek zabójca. I tam taki zabójca, jak kurde, gdyby taki było pełno, to by świat był piękniejszy. Dobra, gadajmy z tą kolesiówą.
Partia Wartości Pracy. Witam szanownych panów. Widzę, że leży też wam na sercu los tych biednych ludzi.
Eee, nie bardzo.
Których?
Dzień dobry. Nazywam się Wojarska i reprezentuję Partię Wartości Pracy.
Już to mówiłaś.
Dzień dobry, jestem Fred, a to jest mój towarzysz Grucha. Jesteśmy... Ym,
No, dokładnie.
biznesmenami z wybrzeża.
Ale już mi mówiłaś dzień dobry i drugi raz musiałeś mówić. Aha. No jak się nie wie, co się mówi. Dobra, gadajmy dalej z nią.
Kraj potrzebuje waszych głosów.
Eee, raczej nie.
Jak to?
Właśnie tak. Czeka was świetlana przyszłość, panowie.
Mhm, fajnie.
Dzięki tym i podobnym inicjatywom społecznym uda się nam stworzyć nowy porządek w tym kraju.
Jeszcze, aha, tak.
Chodźmy stąd, to jakaś wariatka.
Wpierw wieś, potem miasto, a wreszcie opanuje województwo.
I jeszcze jakiś złowrogi śmiech by się do tego przydał i kurde masakra. Jasne. Dobra, co jeszcze nam powiesz?
Spytam o to tylko raz, więc proszę o możliwie sensowną odpowiedź. Czy pani znajduje się w tej grze w jakimś konkretnym celu, czy to jest tak, że scenarzysta popuścił wodze fantazji?
Proszę wybaczyć koledze. Mamy za sobą już dwa akty tej debilnej przygody i natknęliśmy się na zbyt wiele postaci, które tylko marnowały nasz czas. I jeszcze te kretyńskie dialogi, nie muszę chyba pani opowiadać.
Ależ proszę się nie przejmować. To naturalne pytanie w waszej sytuacji. Muszę was niestety zmartwić. Jestem w tej grze absolutnie od rzeczy. Yy, coś tak yy, jak ten dziadek z gołębiami, którego spotkaliście w pierwszym akcie. Absolutnie od rzeczy.
W pierwszym akcie był dziadek z gołębiami.
Czyli, że znowu straciliśmy czas na bezsensowną rozmowę. Z całym szacunkiem oczywiście.
Nie ma co się martwić. W tej grze trochę jak w życiu. Nikt nie chce partii wartości pracy. Ale my jesteśmy i sami się obronimy. Proszę, oto ulotki.
Nie wiem na co mi, ale dobra.
Nie liczyłbym, że to się jakoś szczególnie przyda.
Właśnie. I nie przypominam sobie, sobie żadnego dziadka z gołębiami. E, halo. Kurde. Nie przypominam sobie, wiecie? Dobra, gdzie tu pójść? Hmm, hmm, hmm. Naprawdę nie. No ale dobra. Idźmy dalej. Powiem temu Romanowi, że już dałem kotkowi mleka.
Czuję ulgę. Mogę oddychać swobodnie i, co nawet najważniejsze jest w zasadzie, znów dane jest mi nasłuchiwać jak onegdaj. Tak. Czuję, że mój prześladowca dał mi zasadniczo spokój. Macie moje pełne poparcie i lobbying, cokolwiek zdecydujecie się robić w obrębie tej blokady.
Aha, thank you. Dobra, pójdźmy sobie teraz do... Do? Nie, na złomowisko. O. I... Wściekłe psy. Dobra. Mm. Rzućmy im to te mięso. Jeju, na te psy trzeba.
Po kiego mi te mięso?
Wystarczy, że rzucisz tym ścierwem przez płot.
Zatrute pieski.
Zajebiście.
Najlepszy tekst, jaki słyszałem. Uwaga, złe psy już nie są takie złe. Dobra, właśnie Fred. Śrubokręt. Nie. No, bo ja muszę tu widzieć. O. Hmm, teraz szukajmy jak ten. O, do stacyjki.
Dobra, grucha, teraz się skup, bo mam pomysł. To jest, słuchaj, fizyka. Jestem pewien, że kojarzysz ze szkoły. Masz metalową płytkę w głowie, prawda?
No raczej.
Więc jak włączę ten magnes, to on przyciągnie cię do siebie, jasne? Jasne. No i ja normalnie tym dźwigiem przeniosę cię na drugą stronę płotu i to ma sens, stary.
Sam do siebie odpowiadał.
No nie wiem, stary.
Jasne? Jasne. Chciałeś mnie zabić?
Chciałeś mnie zabić?
<laughs> To było najlepsze.
Ej, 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 ej. Spokojnie.
Spokojnie, tak. No, otwieraj, otwieraj. Dziękuję.
No i co? To się nazywa współpraca.
To się nazywa współpraca. Tak jest. A ja zaraz do wracam. No dobra, jestem. No to właśnie tam Fred. Fredosław. Mm, tędy muszę wejść. Bo tu jest ścieżka do kapliczki. I puf.
Chwalmy Pana, udało nam się spotkać.
Kurczę! Mógłbyś nie pojawiać się tak niespodziewanie.
Kurczę.
Niezbadane są wyroki boskie, powiadam, niezbadane. To, że pojawiam się w taki, a nie inny sposób, zależne jest nie tyle ode mnie, ile od sprawowanej przeze mnie funkcji. Nie ma lekko, Fred.
Dobra, przejdźmy do rzeczy. Umowa była taka, że zrobię dla ciebie co chcesz i mogę żyć dalej, tak?
Tak właśnie. Sprawiedliwy i dobry jest nasz Pan, powiadam. Sprawiedliwy i dobry.
No więc, co mamy zrobić?
No, co mamy robić?
Widzisz klasztor, prawda? W jego katakumbach znajduje się pradawny skarb. Relikwia, której nie można oglądać. Relikwia, której potrzebujemy.
Sami nie możecie wziąć?
Ej, skoro jest ona wam tak potrzebna, to może byście ją sami sobie wzięli.
Właśnie.
Pan zlecił ci zadanie, a ty wątpisz w jego sens, bluźnierco! Musisz przynieść tu relikwię, bo w przeciwnym razie będziesz się smażył w piekle. Piekle! Ej, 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 ej.
Spokojnie.
No, spoko luzik.
Przynieś tu dziś pod wieczór szkatułkę z relikwią, a będzie, jak to mówicie, git, gitara, nara. W wykonaniu tego zadania pomoże wam pewna dziewczyna imieniem Aldona. Znajdziecie ją w lokalnym zajeździe. Tylko ona może wam pomóc. Tak zatem... Żegnajcie!
No to papa.
Dziwny typ.
No, dziwny typ. Dobra, no to do lokalnego zajazdu chodźmy. O! Karta kredytowa!
Musiał zostawić ją ten typ, co jadł tutaj śniadanie.
W sensie D J z Radia Eden?
Właśnie tak, drogi Holmesie.
Dobra, pogadajmy z kelnerem.
Facet, to znaczy Niemiec mówił, że tu się mamy spotkać z Aldoną.
Widzieliście go, widzieliście go.
Tak jakbyś nie wiedział.
Tak, tak, Aldona tutaj jest, ale niedawno skończyła ostatnie zlecenie i teraz... Teraz, teraz to ona śpi.
To weź ją pan obudź na litość boską.
Właśnie, potrzebna mi jest.
Nie, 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 ja pana błagam. To zbyt niebezpieczne.
Dlaczego?
Ona wstaje dopiero po dwunastej, ale przedtem potrafi być bardzo niesympatyczna i rzuca różnymi rzeczami.
Ostatnim razem pani Wależakowa została zmiażdżona przez pianino, które zostało zepchnięte, o, tamtędy, gdzie te schody, przez Aldonę, kiedy ją budziła o dziewiątej czterdzieści pięć. Ale policja stwierdziła samobójstwo. Trzeba poczekać na hejnał mariacki.
Aha. <laughs> Z czego tak rżysz, krucha?
To nie da się jej obudzić?
Po hejnale dopiero. Ona zawsze po dwunastej wstaje.
Aha, po dwunastej wstaje. What the fuck? Ja chyba bym w łeb dostał, jakbym tam tak długo spał. Dobra, to idźmy do tego Radia Eden. Przynajmniej oddamy tą kartę kredytową, czy jak to tam.
Ej, weź mnie grucha normalnie przytrzymaj, bo zaraz zemdleję.
O, coś się dzieje.
Weź się w garść, man.
Wow, ale kolory.
A to co to jest? Jakiś Pokémon?
Podobno wierzysz w reinkarnację, Fred. Gdyby nie ja, kto wie, w jakiej formie powróciłbyś do życia. Może w... E, taki? E, a czym to ja? Aha. <laughs>
O, znowu jakiś porąbany sen. Dobra, wstaj, ale ty brzydko śpisz.
Ej, autor, odpuść sobie, co? To się robi chore.
No dobra, robi się chore. Dobra, Fred. Zadziwiasz mnie, ale wejdźmy może, co? Bo nie ma kartki, to może da się wejść. O. Mm, tum, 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 ta. Dobra. Yy, D J radiowy.
Dzień dobry, możemy się rozejrzeć?
Co? Ach, proszę bardzo, i tak przecież nie możemy nadawać.
A.
Z takim podejściem nie stworzycie radia wszechczasów.
No nie. Ale pogadajmy jeszcze.
Hej, a dlaczego nie możecie nadawać?
Szczury.
Szczury?
Nie ja, że.
Ano szczury. Takie z czerwonymi oczami. Ja je widziałem, tak, tak. One, panowie, nie uwierzycie, ale tak naprawdę jest. Poprzegryzały kable i nie mogę przekazywać sygnału. A zbliża się godzina, kiedy muszę nadać hejnał z wieży mariackiej.
No i ty tak spokojnie siedzisz.
No ale żaden z nas nie jest elektrykiem.
Kiedy już myślałem, że znalazłem rozwiązanie, okazało się, że jednak nic z tego nie będzie. A to jest bardzo frustrujące, zapewniam.
Aha. Luz.
Mówiłeś pan, że wpadłeś był na jakieś rozwiązanie.
No tak, niby tak, ale i nie zarazem, no bo do czasu wizyty elektryka mogę nadawać program na zasadzie radiowęzła za pomocą głośników, które są na placu miasteczka.
Mm, to pro- problem rozwiązany.
No, to chyba problem z głowy, nie?
Właśnie nie. Zgubiłem gdzieś płytę, na której mam ten cały hejnał mariacki. No rzeż cholera jasna.
Jaka gapa.
No a internet? Osiołki, napsterki.
A widzisz pan tu gdzieś komputer?
Nie, komputera nie, ale komputer może by się znalazł. Chociaż nie wiem, w tej grze to wszystko możliwe.
Ech, gdybym miał tylko jakieś nagranie hejnału mariackiego, ale tak to jest, jak się nie robi kopii bezpieczeństwa. Wszystko stracone.
Aha.
Ech, gdybym miał tylko jakieś...
Dobra, dobra. No to będziemy musieli jakoś to skombinować. Ale to w następnym odcinku. Więc komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie, czekajcie na kolejny materiał. Ja się z wami już żegnam. Na razie, hej!